13 lutego na boisku przy ulicy Kazimierza Wielkiego odbył się ósmy piłkarski memoriał imienia Adama Dydzińskiego o Puchar Burmistrza Kętrzyna.
Turniej imienia Adama Dydzińskiego jest niezwykle ważny w kalendarzu imprez sportowych naszego miasta. Łączy w sobie dwa ważne aspekty. Jednym oczywiście jest sport, drugim historia. A pomostem pomiędzy piłką nożną a przeszłością jest właśnie osoba Adama Dydzińskiego, patrioty walczącego m.in. w strukturach Polskiej Partii Niepodległościowej oraz Federacji Młodzieży Walczącej. Pamięć o nim jest powodem, dla którego dzisiaj tutaj na tym boisku spotykają się zawodnicy Lechii Gdańsk, Mamr Giżycko, Orląt Reszel i oczywiście naszej kętrzyńskiej Granicy.
Ten turniej to jest taki dla nas trochę dodatkowy mecz, bo wczoraj graliśmy o 18 jeszcze tutaj spotkanie towarzyskie. Dzisiaj gramy ten turniej, trochę siły brakuje, ale jesteśmy zmotywowani. Jak już nas zaproszono, za co bardzo dziękujemy, że tutaj możemy się znaleźć w tym gronie zespołów, no to wiadomo, każdy chce wygrać, ambicja sportowa jest. To jest bardzo, bardzo fajne, bardzo miłe, że coś takiego się robi, że pamięta się o ludziach, którzy mieli swój wkład w walkę o to, żebyśmy dzisiaj mogli się tu spotykać bez żadnych przeszkód i żebyśmy mogli grać sobie w piłkę, tak? Fajnie, fajnie, że miasto Kętrzyn pamięta o takich ludziach, że organizuje coś, że włącza się w to kluby sportowe, że właśnie poprzez sport pokazuje się, że warto pamiętać o naszej lokalnej historii.
Memoriał, który zgromadził liczną rzeszę kibiców piłki nożnej, był po raz ósmy okazją do zaprezentowania sylwetki Adama Dydzińskiego, współzałożyciela Federacji Młodzieży Walczącej. Każdego roku na turnieju można spotkać byłych działaczy tej organizacji oraz rodzinę, którzy w ten sposób chcą oddać hołd jednemu z najodważniejszych młodych ludzi, którzy w latach 80. walczyli o niepodległość.
Adam był założycielem Federacji Młodzieży Walczącej Warmii i Mazur. Był bojownikiem o wolność niepodległej Polski i to, że to się dzieje teraz tutaj, w naszym rodzinnym mieście, jest i zaszczytem, honorem, a przede wszystkim taką wdzięcznością, bo to już jest 9 lat 28 lutego, jak Adama nie ma z nami, jest ósmy memoriał, ale serce rośnie, bo wiadomo, rodzina zawsze pamięta o swoich bliskich, ale jeżeli przyjaciele dają serce i młodzi ludzie, żeby się spotkać i uczcić jego pamięć w tak piękny, szlachetny, bo nie ma nic bardziej czystego jak sport, sposób, więc no ja tylko mówię dziękuję. Dziękuję i jeszcze raz dziękuję, dziękuję władzom miasta. Muszę podziękować burmistrzowi Hetmanowi, bo jestem kętrzynianką, która już jest przyjezdna, ale jestem dumna, że to się dzieje właśnie w moim mieście. Dziękuję.
Puchar Burmistrza Kętrzyna zdobyli juniorzy Lechii Gdańsk, drugie miejsce zajęli piłkarze Orląt Reszel, a trzecie Granica Kętrzyn.
No na pewno bardzo się cieszymy z tego zwycięstwa, że przyjechaliśmy tutaj, bo zawsze Lechia gra o zwycięstwo. Jest to jakiś dla nas Nowość, bo tutaj nie braliśmy udziału w turnieju, tylko raczej staraliśmy się rozgrywać mecze sparingowe, towarzyskie. No i to był taki nasz ostatni przystanek przed wyjazdem na obóz, gdzie jedziemy do Kleszczewa. W następnym tygodniu wyjeżdżamy na zgrupowanie.